Imię.
Szpirbą.
Śpiewał, wbił próg lajków, ale zanim boksa otrzyma, zakręć tutaj na kole, zobaczymy, co wylosujesz. Wymień 5 klubów na literę i ja mówię literę M.
Majorka, Monaco, Manchester City, Manchester United, Miedź Legnica.
Poprawnie odpowiedział. Drugie pytanie, czy followujesz Lucky Boxy?
Oczywiście, że followuję.
Warto followować.
Oczywiście, że warto followować.
I trzecie pytanie, powiedz mi, kto jest najlepszym pomocnikiem w Premier League na ten moment?
Declan Rice.
Nie no, Bruno Fernandes jest lepszy. No, wiadomo.
Bruno Fernandes właśnie pokazał swoją siłę w ostatnim finale. Więc chyba widać, kto jest najlepszym pomocnikiem Premier League.
Dramat, dramat. Nie. Dramatycznie odpowiedział, no ale wbił próg lajków, boksa otrzymuje. Pokaż tutaj do kamery, co się znajduje. Real Madryt. Takie boksy o 30 zł, mówi to ja, Anuel. Dziękuję.